To program, który od samego początku wzbudzał w widzach wiele emocji. Ósma edycja wciąż cieszy się sporą popularnością, a fani formatu bacznie śledzą losy trzech rolników, Kamila, Stanisława i Krzysztofa, a także dwóch rolniczek, Kamili i Elżbiety, którzy szukają prawdziwej miłości. Przyszedł czas na podjęcie ostatecznych decyzji. Stanisław, Kamila i Elżbieta stanęli przed trudnym wyborem. Zanim jednak poinformowali o nich kandydatów i kandydatki, powiedzieli o nich Marcie Manowskiej, która zapytała ich o powody podjęcia takiego, a nie innego wyboru. Później przyszedł czas na przekazanie werdyktu. W tym odcinku było sporo emocji. Kogo ostatecznie wybrali rolnicy? Tego dowiecie się, czytając naszą relację. Na początku programu Stanisław zdecydował się zrobić grilla z kandydatkami. Jego rodzina nie chciała wziąć udziału w zabawie. Atmosfera była dosyć napięta. Dziewczyny czuły się niekomfortowo zbliżającą decyzją. Jedna z nich powiedziała, już mam dosyć psychicznie tego wszystkiego, co się dzieje. Później przyszedł czas na Elżbietę. Obserwowała panów ścinających drzewo i powiedziała, przeanalizował wszystko, ale decyzja jest trudna, bo Stasiek i Marek są fajni. Marek powiedział, jestem człowiekiem bardzo uczynnym. Myślę, że warto mnie wybrać. Wszyscy czują, że czas ostatecznych decyzji się zbliża. Następnie przyszedł czas na Kamilę, która opowiedziała o tym, że Adam był bardziej skupiony na gościach. Kobieta żałowała, że nie dała mu szansy. Kamila powiedziała, to, co w jednym mi się podoba, to nie w drugim. Mam taki mętlik w głowie. Stanisław nie mógł do końca nawiązać kontaktu z dziewczynami. Przyznał, boję się tego jutra. Nie wiem, czy dla mnie to jest trudniejsze, czy dla nich. Chyba dla nich. Krzysztof wykonywał prace rolnicze z Bogusławą.
Która przyznała, że cieszy się z wyboru mężczyzny. Zostaję tutaj pomóc na gospodarstwie. Krzysztof wyznał, wszyscy moi przyjaciele są szczęśliwi. Cieszę się. Dla mnie jest pięknie, super. Przyszedł moment decyzji, czuję się cudownie. To jakim jest człowiekiem, wie, czego chce i najważniejsza jest dla niego rodzina. Pięknie podsumował wybór Bogusławy Krzysztof. To jest miłość. Mężczyzna wspomniał także o pierścionku w przyszłości. Następną decyzję podjęła Kamila. Bardzo wahała się między uczestnikami, wyboru musiała dokonać między Tomaszem a Adamem. Podziękowała im za miłe słowa i udała się z prowadzącą programu na naradę. Kamil opowiedział o tym, dlaczego pożegnał się z innymi uczestniczkami. Także udał się na naradę z Martą Manowską. W końcu dziennikarka przywitała Elżbietę i jej kandydatów. Kobieta wspominała pożegnanie Rysia. Potem opowiedziała o tym, że bardzo przeszkadzał mi nie lubił prac gospodarczych. Kobiety udały się na naradę. Jak potoczą się dalsze losy uczestników? Krzysztof opowiedział o tym, co czuje do Bogusławy, marzy o ślubie z nią. Pytanie prowadzącej, czy uczestniczka nie przestraszy się oświadczyn, po czterech dniach powiedział, nie, uważam, że nie, tak czuję. Następnie nastąpił czas dyskusji z Kamilą. Rolniczka czuła, że Adam jest dla niej zbyt wrażliwy. Adam podoba mi się. Przystojny jest, to jest niebezpieczne, że ciągle zmieniałam decyzję. Dodała, w głowie już mam decyzję. Elżbieta powiedziała, że Stanisław jest opoką, ostoją, ale ma lekki pierwiastek nudy, natomiast Marka charakteru nie może do końca rozgryźć. Krzysztof wybrał oczywiście Bogusławę i się jej oświadczył. Kobieta przyjęła oświadczyny. Mam Bogusię i to mi wystarczy, nie chcę nic więcej. W następnej kolejności Kamila podjęła wybór i zdecydowała się na Adama. Tomasz pożegnał się z show T V P.
Mężczyzna przyznał, że żałuje, ale rozumiał powód Kamili, którym była różnica charakterów. Później Elżbieta postanowiła wybrać Marka. Dała mu szansę, bo jest dla niej jeszcze nieodkryty. Kamil podtrzymał decyzję i wybrała się. Oficjalnie zostali parą.